Hejka, witam wszystkich w kolejnym odcinku z Minecrafta, w serii, w której uczymy mojego tatę i moją mamę, jak grać.
Hejka.
Siemano.
I dzisiaj wyruszymy sobie na taką małą, testową wyprawę na koniach, żeby mama mogła sobie spróbować pojeździć na takim.
O. Hmm.
Wyruszymy, jeszcze nie wiem gdzie, może do jednej z wiosek, na przykład do tej na sawannie. W taką krótką podróż.
Tylko żeby nie było za trudno, żebym tego konika nie
Gdzie na sawanie?
Dobra, no
Tam gdzie, tam gdzie nie ma tych?
straciła.
tak.
Dlaczego? Może w drugą stronę, gdzie że nas nie było.
Czych, ale czego nie ma? Kończ te zdania. Czych nie ma?
Dobra, chodźcie, idziemy do stajni naszej.
Tam, gdzie nie ma osadników, pojedźmy tam, gdzie są osadnicy, do wioski, w której żeśmy nie byli.
A gdzie taka jest?
A nie ciągle jedziemy w to samo miejsce.
Ale to my nie wiemy, gdzie są wioski, gdzie... Ale nie wiemy, gdzie są wioski, w których nas nie było.
A możemy o tam jechać w tą stronę drugą, przeciwną.
No ale tam zaraz woda jest.
A co to za kurnik?
No kurnik, on tu zawsze był przecież.
Był?
Czego już dawno temu zrobiłem.
Gdzie żeście poszli?
No ja idę po konia.
No w stajni jesteśmy. Ej, co tu się stało? End... Kurde, Enderman postawił tutaj dirta jednego i owce pouciekały.
To? A co to jest dirt?
No ziemia.
A skąd on tu się wziął, żeby tu postawić ziemię?
No bo Endermany tak robią czasami. I ow, część owiec pouciekała. I tu jedna owca jest na drabinie, patrzcie. Po drabinie się
Biedna.
No.
wspina owca.
No to weź ją.
Patrzcie, jaką mamy tutaj super wioskę.
Dobra, one daleko nie uciekną.
Znaczy wioskę tą.
Dobra.
Farmę zwierząt. Nawet wielbłąda mamy tutaj.
Bierzemy konia. Tylko koń musi mieć ten.
A jeden chodził tam koło naszego, naszej osady. Starej.
No to...
To ja pójdę chyba po niego.
Co ja mu zrobię?
O, owca, co ty tu... Jakłem owca?
Ile tu tych koni jest? Czemu to jest tylko jeden koń? Dwa powinny być.
A czego ja nie mogę jechać na nim?
Bo nie masz siodła.
O, siole.
A skąd mam wziąć siodło?
Masz. Zejdź. Ja ci ubiorę to na O, teraz już możesz.
Czekaj, ja, pobie- ja biegnę do starego domu zobaczyć, czy tam jest ten.
Ja biorę muła.
I haha.
To jak ty na mule wyjdziesz?
No deszcz, jak ja nie mówię.
Weź mi tu owce. No bierz tego konia.
No gdzie?
Czekajcie, bo tutaj chyba był koło, koło tej.
<gasps>
No jest.
Mama, przesuń się.
Co się stało?
No, wleciałaś w sufit. No wy, wy, wyjeżdżaj stąd.
No jak?
Patataj, patataj, ja już galopuję.
Dobra.
Dobra,
Patataj.
Patrz, ale szybko jedzie.
jedziemy.
Ja pikole.
Dobra, jedziemy którędy?
Patataj, patataj.
To...
Tędy pojedziemy.
Gdzie jesteście?
Gdzie jesteście?
O, tu
No.
Bo już...
owca chodzi. Może się pogubiły to.
Tylko nie jeździ po uprawach.
Nie?
Patataj, patataj.
Nie, po ścieżce jedź.
A co ty na mule to jeździsz?
Tak.
No.
Wszedłeś we mnie, no stójcie, no co robić?
No dobra, tu jedziemy.
No to jedźmy.
Gdzie? No to ja bym właśnie pojechał o tu gdzieś, pod górkę.
Czekajcie, bo się przejechać nie da.
A ciekawe, a to...
Naokoło.
A można jechać y, tym?
Chodźcie.
Wierzchowcem do tego, do kopalni?
Ale on ciężko...
No a po co?
<laughs> On ciężko wyskakuje.
Patataj. Jak ciężko. Patrz, jak ja
A, bo to muszę...
Uwaga, to jest dziura.
galopuję.
To ja też. I gdzie jesteście? Już żeście mi uciekli.
Gdzie dziura jest?
No, a gdzie wy to pojechaliście?
No tu.
A ty?
Gdzie jest tu? No to czekajcie.
Ale czekajcie, to w ogóle żeśmy już zaczęli?
Tak.
Kiedy?
Przed chwilą, a co?
Ja nie wiem, gdzie wy to...
A co, zapom- zapomniałeś się?
Tu jaka dziura jest. No tu przez las możemy spróbować pojechać.
Ja nie słyszałem.
Już mówiłeś siemano.
No jak nie słyszałem?
Aha, no.
Przez las będzie trudno jechać osłem.
Siemano! Ludziska, patrzcie, jak jedziemy. O, dziura tu jest.
No i gdzie to jesteś? No gdzie? No gdzie? No jak? I jak ja mam tutaj teraz?
A jak spadnę z tego, to koń się zabije?
Nie, no zabiję, zabiję.
Proszę cię.
No, zablokowali żeście mnie.
Spadłeś?
A!
No co wy to wytwarzacie tam za
Kurde.
Ale to jedź na jakąś prostą drogę.
jakieś wydziwiane? No to już wyjeżdżamy.
No to tutaj nie ma prostych dróg. Widziałeś gdzieś tu drogi w Minecrafcie?
O pies. U nas są.
O, jaki szary wilk. Ciemny taki.
Dobra, gdzie jesteście?
On był ciemny, bo był mokry.
Tak.
Dobra, idę za wami. Słuchajcie.
No chodźcie, chodźcie, tu zaraz będzie bardziej płasko.
No.
O, bo wiem.
On wiesz. Jechałeś tu już?
Dalej jesteś niemiły dla taty.
Nie, ale to są okolice obok naszego domu. No jak nie miły?
Dalej.
<laughs> Mama, proszę cię.
Ule.
O, tu jakaś dziura. Lawa. Trzeba było zrobić tor, koło i, i wyścigi byśmy urządzili.
No.
Gdzie żeś tym osłem skoczył?
Na drugą stronę.
A co, i jedziemy na drugą stronę?
Tak.
O, to cie, jak, jak to kurde, nie da rady. Utopi mi się koń.
Mój też się topi. Chodź.
Weź się tam coś wybudujcie.
Dobra. Jestem.
No przeskoczyć musisz, tato.
Tak, ciekawe jak.
No wskocz do wody. Tak jak...
No i popchnij go tutaj po prostu. No i jedziemy dalej.
Czarna owca. O, jakie kwiatki ładne.
A to co, nie byliście tutaj?
Byliśmy milion razy, ale tata nigdy nie pamięta.
No, kiedy?
No tata, przecież jechaliśmy tędy i raz, i drugi, i trzeci.
Je... Kiedy?
Jak lamy prowadziliśmy, jak byliśmy w tej wielkiej podróży trzyodcinkowej, czy tam nawet cztero, to naokoło.
Kiedy?
Mój, mój konik nie chce wyskoczyć.
No.
O, tam jest ten.
<gasps> Czekajcie, muszę coś zjeść, bo mój konik się prawie zabił.
Ale to co, że ty zjesz, to nic nie da, to musisz konia nakarmić.
A co mu mogę dać?
Marchewki na przykład albo siano.
A to jak mam mu to dać?
Musisz wyjść.
Wyrzucić? No.
No i co, tutaj żeśmy byli?
Tak, o, to jest os- ten wędrowny handlarz.
I co mu dać? Ku rzucić?
Tak. Nie, prawym na niego klikasz chyba. Ale nie wiem, czy siana nie musisz mieć.
A gdzie żeś pojechał?
Co to jest za to? O, tutaj jest ten, ten nasz... Ten tor przeszkód, co kiedyś byliśmy.
Co?
Ale gdzie wy jesteście?
Proszę cię.
Halo?
Ja pierdzielę.
No gdzie jesteście?
Ale bo wy się jakoś zatrzymujecie, wy nie wiem, co robicie.
Bo ja chciałam mu dać jeść. Wyszliście pod górkę gdzieś na skały?
Po, dalej jest kolejna rzeka.
A, no to właśnie, tu jest ten tor przeszkód.
O.
No gdzie?
Ale...
No jedź
Wejdźcie na
Ale
mama, pro,
brzeg.
jazz.
jedź mama prosto w tamtą stronę, w którą jechaliśmy cały czas.
Tu! Nie widzisz, w drugą pojechałaś. A to ty.
To ja jestem. No i teraz żeś mamę zawrócił, pewnie już się zakręciła.
Ja.
No zobaczcie, stoję na górce.
No jak?
Gdzie na górce stoisz?
Deszcz u mnie pada.
No wszystko.
A widzisz ten portal stary?
Widzę, widziałam go.
No to chodzi...
No to jedź w tą stronę portalu.
No.
To muszę zejść do rzeki, bo on jest, był na rzece.
No to...
Tak?
No. Coś takiego.
No, przestań.
No czekajcie, no był, ale się zbył. Nie wiem, gdzie on jest.
No, po co tak robisz? Denerwujesz mnie.
Walczymy na koniach ten turniej.
Dobra, chodźcie po... Dobra, jest. I co mam tutaj? Płynęliście czy szliście po...
No na ten portal wjedź i potem możesz łatwo przeskoczyć na drugą stronę.
A wy jesteście w portalu?
Obok, no mama. O tu, o, widzisz?
Koło lawy?
Tu macham do ciebie.
A, no widzę już. No i co? Jak mam tutaj?
No to...
No to no chodź, wyjedź tutaj.
Ale wejdę po tym.
No, prze, no przejedź po tym czerwonym. Tylko uważaj na to takie, co się świeci. No.
Gdzie jesteście?
Jedziemy dalej gdzieś. No tutaj, o, o tam możemy spróbować pojechać.
Dobra.
Creepery.
No to jedźcie, ja pójdę za... A jak się walczy z nimi normalnie mieczykiem?
Tak, ale nie walcz lepiej na tym koniu, bo sobie nie poradzisz.
A czego?
I tu jest czarny koń.
Bo sobie nie poradzisz.
Z białymi tymi.
O, tu są koniki, no.
Są dzikie koniki. Tu możemy pojechać, chodźcie.
<coughs>
To co ten świat Minecrafta taki mały, żeśmy...
Nie! Czekajcie, bo se zeszłam. Dobra.
Jak mały? My to po prostu blisko wszystko budowaliśmy.
Jesteś?
Jestem.
No chodźcie, jeszcze kawałek pojedziemy.
No jakbym chciał jakąś wioskę niezbadaną jeszcze.
A, ale w tej wiosce też nic nie ma.
O! Strzałka!
Jaka strzałka? A co to za strzałka?
No, a co to za strzałka?
No nie wiem. O, kliper.
O.
<gasps> Pomóżcie mi.
Nie clipper, tylko creeper.
U mnie jest kliper. A gdzie jesteście?
Creeper. Hmm.
Koło Clippera.
To ja nie widzę.
Patataj, patataj.
Ja, w którą stronę jak strzałka pokazywała, to ma prosto, żeście szli?
Tak jak strzałka ja idę.
A czy koń może się zgubić?
Może.
Jak go zgubisz, to będzie zgubiony.
No gdzie jesteście?
No tutaj
No ja też się zgubiłem. No
O
idzie.
tata gdzieś już pojechał.
Jezu, nie. Ile mam tutaj tych, chodźcie, tych stworów.
Ale mama, mama, bo ty, ty się zatrzymujesz, a
Pomóżcie.
O, czarownica była.
ojciec goni.
A ja mam
Ej.
Ja wpa-, ja wpadłem w galop, normalnie nie mogę,
Endermana.
Enderman cię nie...
Ja też, ja też.
nie mogę się zatrzymać.
Gdzie jesteście?
Koń biegnie przez cały czas, puściłem,
Dobra, ostatni raz jedziemy na tych
Matko.
puś-, puściłem przycisk, a
koniach.
A gdzie to jesteście?
on biegnie.
Przestań gadać głupoty.
No tak jest, co ci mówię, no.
Ja galopuję, strasznie, ja pędzę tu wzdłuż tego, wody.
Dłuższego, jaki?
O, pszczoły nawet tu są.
Ja pierdzielę normalnie, kurde, faja będę.
No gdzie jesteście? No gdzie jesteście? Ja stoję koło sierściucha niedaleko.
O tu.
Gdzie?
Ja nie wiem, gdzie ty, mama, jesteś.
A wodospad taki widzisz?
Ja się chyba zgubiłem.
No przejechałem obok ciebie.
A widzicie strzałkę?
Tata, przejechałem obok ciebie przed chwilą. Jaki mama wodospad?
No taki wodospad z góry.
To je na górze widzę strzałkę.
Leje. O ile tutaj tych.
No to ja chyba wiem, gdzie ty pojechałeś. No i tata, jedź wzdłuż tej rzeki.
Kurde.
Jak strzałka, jak pokazuje?
No w tą stronę co strzałka, ale wzdłuż rzeki cały czas. To jest jedna wioska, jak chcesz.
Jest wioska?
Tak, mama, gdzie ty jesteś?
No stoję tutaj.
Gdzie? A widzisz wioskę?
No tu. Jaką?
Poczekaj. A widzieli żeście czarownicę?
Gdzie tu?
No tu. Podskakuję do góry na koniku.
Ale ja, a widzisz mnie?
Nie.
No to co mi gadasz, że no tu?
No bo myślałam, że ty mnie widzisz, jak ja cię nie widzę.
<laughs>
Patataj, patataj.
Mama, ciebie tu nie ma.
A gdzie wy jesteście?
A gdzie ty jesteś?
Bo tu jest do piernika creeperów.
Ej, ja z wami ostatni raz cokolwiek robię, bo to wygląda tak, że ty, mama, się zatrzy-, ty się, mama, zatrzymasz
Jadę wzdłuż rzeki. O, widzę wioskę!
A bo wy tak popierniczacie na tych koniach, nie mi?
i w ogóle i zacz-, nie, ty się za-, ty się zatrzymasz, ja was wszystkich szukam, a w tym czasie ojciec normalnie, ja biegnę, ja się nie mogę zatrzymać, o Enderman, o czarownica, o sierściuch.
No, ja pierdzielę dalej to samo! Nie mogę.
Strzela mnie, kurde. Ktoś, chodźcie mi pomóc.
Ja jestem ju-, ja jestem już na sawannie.
Mama, ale ja cię nie widzę, powiedz mi, opisz co widzisz dookoła, powiedz mi.
Drzewa, sierściuchy.
Hmm, dobra, kończymy zaraz, bo ja już się zmęczyłem i normalnie
Padłam do wody i...
A ja jestem koło wioski.
zirytowałem.
Pomóżcie, pomóżcie,
Widzi ktoś wioskę?
No i tylko to pomóżcie, pomóżcie.
koniku.
No to kurde, jak mamy ci pomóc?
Ale... A co ja mam? Kur, dwanaście, jeszcze creeper jest.
A kto był koło tej wioski? No to uciekaj.
Ja byłem, ale szukam mamy teraz. Bo nie wiadomo, gdzie ona polazła, przy jakiej wodzie ona jest. Czy ona nie jest gdzieś na drugim końcu świata.
Cicho, bo mam koń, koń mi.
O ja, zombiak ten.
No przestań już, tata.
Eee, osadnik. Fajny był. No to mama, chodź tutaj do tej wioski.
Chaos jest, chodźcie. Chodźcie, bo jest chaos.
Wróć się, wróć się do tej strzałki i wie...
Nie mogę, bo koń mi pływa. Jestem w jakimś wąwozie.
A pierdziele.
Nie wyjdę tutaj.
Dobra, to trzeba kończyć zaraz.
Nie, chodź mi pom- chodźcie mi pomóc, tu proszę was.
Ale gdzie? Wiesz, gdzie jest strzałka albo ten tor przeszkód?
Wróć się do tej strzałki i jedź wzdłuż, tak jak strzałka pokazuje, tylko jedź wzdłuż rzeki.
A jak mam konia z wody wyciągnąć?
Musisz go popchnąć.
Widzisz tą strzałkę?
Nie widzę nic.
No to gdzie jesteś?
A wiesz, gdzie była ta strzałka?
No to skurczybyka, ty już zaczynasz mnie denerwować, naprawdę.
Ale myślisz, że ja się nie denerwuję. Jak konia są.
No ale gdzie pojechałaś?
A skąd ja wiem? Galopowałam od tego do przodu. Galop, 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 galop i tak.
No to właśnie, to jest wasz problem, bo wy mnie nie słu-, nie słuchacie mnie nigdy.
To się wróć. Wróćcie się koło tej strzałki, no.
Jak ja nie wiem, gdzie się mam wrócić, jak tutaj jest pełno tych sierściuchów. Koń mi się topi.
<laughs>
Chodź tu, koniku, chodź, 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 chodź.
A pierdziele. Się normalnie czuję, jakby, jakbym ja tutaj najstarszy był.
O, widzę kogoś. Widzę młodego. O, i Enderman. No i nie bij mnie, bo...
Mama, już wylazłaś z tej wody.
Nie wylazłam.
Słońce wschodzi. Po której stronie słońce ci wschodzi?
Nie mogę wyjść z konika.
Shiftem się wychodzi.
Ja tu stoję pod drzewem.
Dobra. Jestem, wylazłam. Gdzie ja tu teraz pobiegnę?
No.
Widzisz strzałkę?
Czekaj, bo... O Jezu, jaka przepaść.
Ja tu nikogo.
Ale bym tu wpadła. Czekajcie, co ja wam...
Widzisz strzałkę?
Widzę wschód słońca na wprost.
No to się odwróć w drugą stronę i idź, jedź w przeciwną.
Tak?
No tak mi się wydaje.
A widzisz strzałkę czy nie?
Że- Widzisz taką dziwną górę?
Widzę taką dziwną.
No.
No.
No, strzelili tego osła.
No to jedź w stronę tej góry.
No to ja już wyłażę na tą górę. No i?
Jak to?
Ale po co na tą górę?
A...
Na tą górę nie wyłaź, tylko omiń ją.
A widzisz tą strzałkę, mama, gdzieś, czy nie? Pytam się siedemnasty raz.
No poczekaj, synu, zaraz ci powiem. Nie, widzę owce na skale.
Hmm.
I widzę taki komin jakiś dziwny do góry.
No to pojedź może w stronę tego komina, bo to może jest ten tor przeszkód.
Zaraz.
No to ja widzę ten teraz tor przeszkód. No to gdzie ty jesteś? No do piernika. O, jesteś!
A ty gdzie jesteś?
Chodź. Nie, to jest młody.
A już się cieszyłam, że mnie
Aż kurde.
Jedź w stronę tego
znalazłeś.
Owce na skale?
komina.
No. Ja jestem cały czas przy jakiejś rzece.
Jedź w stronę tego komina. Jedź w stronę tego komina, co mówiłaś.
Ale ten komin to jest y, po drugiej stronie.
Ale jedź w jego stronę.
No to, no jak w jego stronę? No to stoję.
Ja pierdzielę. Nie widziałeś tego parkuru, czy cośmy tutaj przechodzili? To gdzie ty pojechałaś, no?
Ha?
No ja nie, ja, ja, ja nie wiem, no kurde, faja, bolec, normalnie.
A nie możecie mnie znaleźć?
No to a ty nas nie możesz znaleźć?
Ja myślałam, że jakoś możecie to mnie odszukać.
Bo my, my już nie dojedziemy nigdzie dzisiaj, bo to już piętnaście minut mamy, szukamy.
Czego w ogóle? Stoi owca na skale i jest jakiś taki komin.
A, stoi owca na skale, a mi tutaj rośnie drzewo na górze, no.
No to czekaj.
To mi tyle samo mówi.
Ja tutaj widziałem owce tak wysoko.
Poszłabym na drugą stronę, ale tam głupi sierściuch stoi, szkieletor. Ja jestem przy tym wodospadzie.
Gdzie?
Słuchajcie, ten wodospad tutaj co?
Ech. Ten wodospad tutaj co?
Co se spływa?
Ale nie widzisz, nie wiem, ani parkouru, ani tej, ani, ani tej...
Ale rozglądasz się w ogóle do góry, do góry?
Mam, mi się wydaje, że mama się w ogóle nie rozgląda.
No się nie rozglądłam na razie.
Nie widzisz tej wielkiej strzałki na górze, co wcześniej ją mijaliśmy?
A widzisz taki wodospad lawy duży?
Nie.
A tą strzałkę widzisz?
No pierdziele.
Nie widzę.
Rozejrzyj się, dookoła się rozejrzyj.
A ta strzałka to jaki kol- jaki kolor ma ta strzałka?
Ale obróć się dookoła. No ten czerwony, co wcześniej <laughs> mijaliśmy, strzałka czerwona oświetlona.
A to ja daleko pobiegłam, na wprost. To ona jest bardzo daleko.
Na
Chyba.
A mi- a mijałaś wioskę?
wprost w którą stronę?
Nie wiem, tak pędziłam na tym wierzchowcu, że nie pamiętam.
A weź już nie wygłupiaj, chować siedzieć. Bo już zaczynasz denerwować mnie.
No nie no.
Mnie tak samo.
Dobra, wracam się, bo widzę, że nie dogadamy się. Wpadłam do...
No ale gdzie się wracasz?
Nie wiem, no gonię tam z powrotem. Kur, dwanaście, dalej jestem w wodzie. Czego ten koń taki jest? No, wyskakuj.
Jaki ty nim kierujesz przecież.
No wyskakuj.
No tu jest jakaś owca łazi po górze, ale ja cię tutaj nie widzę.
Czekaj, ja jadę wzdłuż tej rzeki i mamy szukam.
Ja jeszcze spadłem.
Czekaj, no co, stoję na górze, zobaczcie. O, a jakiś jest ten. Czekajcie, wiecie co widzę? Nether. Portal do Netheru.
To idź w jego stronę.
Ja pierdzielę, to żeś się wróciła chyba.
No to pojedź w jego
Patatajam do niego.
To ten, co było na tej wodzie?
stronę.
Patatajam do niego.
To, to, to tam, gdzie było na tej wodzie?
Nie, jest poło- połowę go tylko jest. Tak jakby takie...
No to jedź tam, tata, do tego portalu, zobacz.
To ja już jestem tu.
No ja pierdzielę, ale ja nie wiem, do którego to jest ten
Stoję.
No tego może, może ten, co wcześniej minęliśmy.
portal. Co... No jak mama mówi, że połowę. I jest na wodzie, czy nie jest?
No to, to była taka połowa.
Nie na wodzie.
A gdzie?
No to ja nie wiem, gdzie ty jesteś.
No to to...
Co wam, wam zrobić wam zdjęcie i wysłać na telefon?
Mama... Nie.
Tak.
No to czekajcie.
Eee. Wiecie, ja się już zmęczyłem.
No ale czym się zmęczyłeś? No czym? No nie, nie pilnujecie mnie. Po prostu, żebym się zgubiła i tyle.
Mama... Nie, bo to wygląda tak, że tata biegnie w jedną stronę, ty biegniesz w drugą, a ja zostaję w pośrodku.
No to ja jestem koło tego portalu.
To to nie jest ten portal.
Gdzie ty tu jest?
Czekaj, wysłałam ci.
No ale ja nie mam telefonu.
A to ja wysłałam młodemu.
Gdzie żeś to wysłał? Ech, normalnie.
To nie jest ten portal na czerwonym na łodzi? Znaczy na <laughs> tym, na wodzie?
Nie na
W Łodzi to jest
A,
wodzie.
dzicz.
a tu są lamy i ten podróżnik, ten, ten czy tam jak mu.
Mama jest na sawannie gdzieś.
A wy gdzie?
No to sawanna była tam ten.
O, tam jest sawanna.
Tam wzdłuż rzeki była sawanna i wioska.
No, to tam trzeba jechać i szukać tego portalu.
Mamy.
Nie mamy tylko portalu.
Ja pierdzielę, jak tak mogło się zgubić?
No, no to już tyle, już żadnej wioski nie odwiedzimy, bo nie zdążymy.
Nie, no chodźcie mnie, znajdźcie jeszcze chwileczkę. No odnajdźcie mnie, bo będę tutaj...
Ale to już trzeba wracać powoli, jak cię znajdziemy.
Dobra, no chodź ja pikoleta, dziesięć minut raptem to mnie szukacie, jak mnie szukacie.
Ja dziesięć minut. Wiesz, którą mamy minutę nagrania? dwudziestą pierwszą.
No to jak mogłaś się tak zgubić?
No po prostu popatatajałam sobie, a wyście mi...
Zeps- zepsuła, zepsuła żeś nagranie.
A popatatajała.
Ale...
Gdzie ty to jesteś? Ale jak ty to leciałaś? Powiedz mi.
Patataj, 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 patataj.
Ale gdzie ty?
I ja.
Tutaj o, jest wzdłuż tej rzeki, jest wioska i później jest sawanna taka.
Czekaj, ja tam chyba jakiś wodospad widzę.
Przestało w końcu padać, denerwuje mnie to padanie. O, jest tutaj po prawej wioska. Gdzie żeś, bo ja się teraz zgubię.
Jedź w stronę tej takiej czerwonej strzałki, ale tej, dru- tej następnej, co jest.
Której czerwonej strzałki?
No bo były dwie, potem jest taka następna, co pokazywała ten, takie wejście do tej małej jaskini, co się skakało, pamiętasz?
A to ja nie wiem, gdzie to było. A jest, no to ta czerwona, widzę ją.
No to ja jestem obok niej, tutaj obok niej jest taki wodospad. Ty sobie wyjadę na górkę i zobaczę, że tutaj gdzieś portalu nie ma. Jest portal. Chodź, tata. Tam jak, jak dojedziesz do tej strzałki, co nie, to jak się, to jak się, jak się patrzysz w jej stronę, słuchaj, jak się patrzysz w stronę tej strzałki drugiej, co nie, to odbijasz w lewo i wzdłuż rzeki dalej.
No ale co, widzisz tam mamę? O, druga wioska widzę. No. W lewo czy w prawo? Czy po środku?
W lewo. I tutaj jest taka góra i za tą górą jest portal chyba i mi się wydaje, że tam może być mama.
To widzisz ten portal, czy nie widzisz?
Wpadłem do dziury.
Widzę portal.
O, w- widzę. Kurde, co się stało?
Tutaj jakaś skrzynia jest.
No jesteś!
O, teraz ja się zgubiłem.
Boże, cześć.
Chodź, jedziemy po tatę. A, jak ty żeś aż tutaj dojechała?
O, dzięki, że mnie...
Przecież to jest mama w cholerę drogi.
A to co? A no to wiesz, jak ten mój wierzchowiec tutaj patataja szybko?
No.
Eee, o, tata jest.
No.
No to chodźcie do tej wioski albo co, a jak nie, to kończmy na
No to chodźmy do wioski.
A pokazać wam coś?
dzisiaj, bo...
To zobaczcie, jak on szybko idzie, patrz.
To jeszcze wrócić trzeba.
A szybko idzie.
A nie?
Ale bo wy się nie zatrzymujecie, jak ja wam mówię, żebyście się zatrzymali, tylko wy krzyczycie, że a, nie możemy się zatrzymać. A, a, a,
No to tak było.
No gdzie jesteście? No gdzieście poleźli już?
Tu na górę.
a, a.
Tam koło tej strzałki była wioska, jedziemy tam zobaczyć, bo tam nie byłem nigdy.
Dobra.
Byłeś.
W prawdziwym życiu.
Byłeś.
Gdzie jesteście?
Ja pierdzielę. Jechałem za tobą.
Dobra, jedź przodem, my cię widzimy. Prowadź.
Nie, dobra, mnie to już nie interesuje.
Prowadź. Prowadź, ojciec, trzymaj się.
A, a można na, na koniu tego wziąć osadnika?
Albo na wielbłąda?
No ale popatrz, mój jest szybszy niż twój, ja cię pomijam.
Nie można.
A byłem tu faktycznie.
Bo ja jadę na mule.
A tam była wioska wzdłuż rzeki, była fajna wioska, tak na skałach.
No ale tam też byliśmy.
A byliśmy
O, tu jest jakaś wiocha.
Tu jest wioska.
wszędzie.
No jest.
Wszędzie żeśmy byli już. To co to ten świat taki? <gasps>
O.
Zatrzymało mnie.
Co cię zatrzymało?
Czekajcie.
No i gdzie ty, młody, idziesz?
No, gadam tu z tymi patafianami.
No i? A słuchajcie, a jakby tak sieknął golema i uciekłby?
A i nic nie mają do powiedzenia. Wtedy byśmy stracili, to wtedy by nam podrożały ceny u osobników.
Aha. A gdzie jest ojciec?
To to jesteś?
No jestem. No.
Tu jest siano, można sobie konia uleczyć.
Miejsca mi brakło.
A gdzie masz to siano? Można co sobie?
Tak, można to sobie wziąć i wtedy klikasz, jak to masz w ręce, to klikasz prawym na konia, czy tam osioła i go leczysz.
O, golem. O ile tu osadników.
Co robię?
Zbierasz to siano, trzymasz je w ręce i prawym na konia.
No.
Dobra, bo trzeba wracać powoli, bo trzeba jeszcze odstawić te konie.
O, wyrzuciłem ten.
Słyszycie?
Hej, kolego.
Już czekaj.
Jak ty się nazywasz?
A co?
Co, dałam temu koniowi coś?
On to nic nie robi.
No chyba tak.
Ej, kto mi konia zwinął?
Dobra. On se chodzi przecież luzem.
Jak luzem sobie chodzi?
On już jest najedzony, mama.
Który jest mój?
Już ma pełne życie.
No jak? Nie ma mój... O, jest tu.
No. Teraz to już mu musisz dać.
Przepraszam. No i którym go tutaj dać mu?
Prawym.
No i...
Nie trafiasz w niego.
O, siodełko tu jest.
Dobra. Dobra, zbierajcie się.
I ten, skórzana czapka.
No to jak mu daję prawym, to on nie je.
Bo podejdź bliżej do niego.
I szmaragdy.
Ile bliżej?
No i teraz prawym, prawy, która to jest prawa strona?
No.
To, które jak, jak śpię na brzuchu, to od ściany.
No i widzisz, zjadł.
Ej, koń.
Dobra. <laughs> No chodźcie już.
Dobra.
Chodźcie, bo trzeba wracać, bo już trzydzieści minut nagrania, trzeba jeszcze odnieść te konie.
Dobra, nie przeżywaj, już ci mówiłam, jak stonka wykopki.
Dobra, to prowadź gdzie.
Chodź.
Ale to może tutaj zostaniemy i później już wrócimy w następnym.
No to jak chcecie, to można i tak zrobić.
Jak to tu pójdziemy spać?
Świniak. Nie, no zostaniemy tutaj. Wyjdziemy i w następnym odcinku będziemy powrotną drogę robić.
O, kot tam był.
I może jeszcze...
Nie, bo ja się będę tu bała.
Ale wtedy byśmy jeszcze...
Nie, bo zombiale będą tu chodzić i zjedzą mi konia.
Nie zjedzą ci, bo jak ty się wylogujesz na koniu, to znikniesz razem z koniem i pojawisz się z powrotem, jak wejdziesz.
Bez sensu.
Czemu bez sensu? I wi- wtedy byśmy...
Ja bym sobie jeszcze popatatajała tak na...
No ale to byśmy sobie właśnie w następnym odcinku popatatajali jeszcze do tej drugiej wioski wtedy.
No to właśnie, no to dobra, no to kończmy tu.
No to dobra. No to chodźcie się choć schować o tutaj. Tu.
Gdzie?
O tutaj u tych.
No tu jest światło, tu.
Chodźcie tutaj do tych wierzchowców.
Dobra. W tym odcinku to wszystko. W odcinku tragicznym, męczącym, denerwującym i w ogóle.
Właśnie, że był fajny. Właśnie
Dziękujemy wam za oglądanie. Yy, zachęcamy.
dziękuję, żeście mnie znaleźli.
Proszę. Zachęcamy do zostawienia subskrypcji, łapki w górę, komentarza, yy, pisania, jak mamie poszło i co mama powinna robić lepiej, żeby się nie gubić. To jest mama, to jest mama tu. I zapraszam na kanał mamy i na kanał taty, a także do innych filmów na moim kanale i w ogóle.
I hej, hej, i hej, hej,
Ja wam, ale ja
Tak.
jo.
wam powiem, co ja muszę robić lepiej. To znaczy wy musicie mnie lepiej pilnować, żebym się nie gubiła.
No co no. Okej. Dobra, i w tym odcinku to tyle. Hej, hej.
Hej, hej.
Hej.